Rejestrując się w platformie gamerhash kropka com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitrokss i zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w grze Assassin's Creed Unity i będziemy dalej kontynuować nasz bieg fabularny. Od poprzedniego odcinka nic się zbytnio nie zmieniło, tylko sobie dokupiłem trochę tych widmowych ostrzy, chyba aż cztery czy tam trzy. A my w tym czasie sobie zbierzmy tutaj dochody z Cafe Tiat. Dochody mi się znacznie zwiększyły z chyba dwudziestu do osiemdziesięciu do właśnie stu dwudziestu czterech, bo właśnie sobie, gdy eksplorowałem mapę, to sobie właśnie kupowałem domy, puste domy i je przerabiałem właśnie, remontowałem je i przerabiałem je na kolejne kafeterie. Tutaj mamy niby górne piętro do remontu, ale pięć tysięcy aż, no nie wiem, czy to będzie aż takie fajne. Na razie może byśmy tego mogli nie brać, bo mamy tylko siedemnaście tysięcy, więc nie wiem, czy to by się tak opłacało. Mo- mogę to poza odcinkami oczywiście jeszcze sobie pofarmić trochę tego, e, tej waluty, a my w tym czasie biegniemy tutaj do Elise, którą mamy sobie pomówić w Cafe Tiat. Zaczęliśmy już sekwencję siódmą w poprzednim odcinku, więc już zbliżamy się do zakończenia gry. Mamy tutaj: Elise nie ma żadnych tropów, przyjaciół ani czas. Przekonaj ją, by kontynuowała poszukiwanie zabójcy ojca wspólnie z bractwem. Spoko. Może nasz urok osobisty na nią wpłynie. Miejmy nadzieję, że tak. Kurde, szkoda, że nie wydałem tych punktów umiejętności. Ale powinniśmy to zaraz chyba móc zrobić. pierwszego kwietnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku.
So,
So,
seems you've been busy.
tracking down the man who killed your father, yes.
Best of luck. He's killed most of my allies and intimidated the rest into silence. No closer now than I was two years ago.
I've seen him.
What? When? Where can I find him?
I'm not sure that's a good idea. He wants you dead, Elise.
What? You want to protect me?
I want to help you. The Brotherhood has resources, manpower.
You cannot be serious. I don't trust the assassins.
Do you trust me? I haven't changed that much, Elise. I'm still the same boy who, who distracted the cook while you stole the jam. The same one who helped you over the wall into that dog-infested orchard.
All right. Take me to your brotherhood. I'll hear their offer.
Offer may be a bit strong.
To chyba nam się szykuje niezła współpraca Templariusz i Bractwo Asasynów. Ciekawi mnie, jak Bractwo Asasynów zareaguje na Templariusza w swojej bazie, chociaż nie wiadomo, czy ją w ogóle tam doprowadzimy. Bo może tak być, że właśnie... A jednak tak.
Bloody Templar. What's he doing?
Really?
They're a touch paranoid when it comes to security.
Two right turns, seventy-three steps, then down a flight of stairs, a left and another right. Did I get all that?
What the hell you done this time, pisspot?
The Templars have marked her for death.
So you brought her here?
The Brotherhood has resources, manpower.
Shut up!
Well, what have we here?
My name is...
For heaven's sake, take that blindfold off. Ridiculous.
My name is Elise de la Serre. My father was François de la Serre, Grand Master of the Templar Order. I've come to ask for your help.
Continue.
Mirabeau!
Must we rehash this debate again?
We must, and we will, Master Kemar. If you cannot see the advantage in being owed a favor by Francois de la Serre's daughter, I despair for our future. Continue, Mademoiselle de la Serre.
Oh, here we go.
You are not men with whom I would normally parley, monsieur. But my father is dead, as are my allies within the Order. If I must turn to the assassins for my revenge, so be it.
Parley my arse! It's a trick! To make us lower our guard. I say we kill her, send her head back as a warning.
Bellec!
Enough! Plainly, this discussion is better conducted in private. If you will excuse us, Mademoiselle de la Serre.
Certainly.
Arno, perhaps you should accompany her. I am sure you two have much to talk about.
Everything all right, my friend?
W sumie to niezłe zamieszanie wzbudziliśmy w bractwie. Zbytniowo nie są chyba zainteresowani współpracą z Elise, chociaż właśnie ten nasz wielki mistrz coś tam mówi, że to może nam dać niezłe korzyści.
That went about as well as I expected.
Aż z tym może być różnie.
Give it time. Mirabeau will talk them around.
Do you really think we'll find him? After all this time?
His luck can't last forever. François Germain believed Lafrenière was...
Give me the...
Yes? His shop's on Rue Saint-Antoine. Why? What the... Elise?
Chyba pali gumę od nas. Zabiliśmy tamtego tylko, bo właśnie mieliśmy pomniejszą misję, za którą jak wykonamy, dostajemy nagrodę. W jednym regionie wykonałem właśnie dziesięć takich misji, dostałem jakiś tam sobie chyba kaptur albo spodnie myśliwskie, mi się tak zdaje, a teraz będę mieć siódmą na piętnaście aż, więc spoko. O kurde, zaalarmowaliśmy ich, no to przypał. Też sobie pokupowałem bomby dymne, bo mi się wydwa- wydawało, że mogą być mm, potrzebne właśnie po poprzednim odcinku. Idź za Alice, no spoko, pójdę za nią, ale na razie musimy pozabijać tych typków. Dobra, my już biegniemy za nią, przeskakuj. Kurde, jak ta Alice popyla, no naprawdę. No. Mogły nie wypalić guma tamtych przeciwników, ale wolałem już ich pozabijać, żeby nie było potem problemu. Ona wbiegła, dobra, tędy bokiem chyba. Naprawdę nieźle. Ciekawe, czy ominęliśmy jakieś kwestie dialogowe. Zdaje mi się, że raczej nie, bo jak ona uciekała, to właśnie nic nie mówiła po drodze. Teraz szybko skakujemy i biegniemy za nią. Kurde, jak ona naprawdę popyla, gdzie ona tak biegnie? Ona to jest jakieś bezsensowne jak dla mnie. No dobra, już zmniejszamy niby tą odległość, trzydzieści. Ona jeszcze chyba za tak, zatrzymała się, biegła akurat tutaj. Ta misja, w którym ją spotkaliśmy na właśnie tym bankiecie, na jakiejś imprezie ważnej.
What was that about?
Oh no. François Germain was my father's lieutenant.
What?
He was cast out of the order when I was a girl. Something about heretical notions or Jacques de Molay, I'm not entirely sure. But he should be dead. He died years ago.
Did anyone tell him that?
I would very much like to ask him a few questions.
So would I.
Zbadaj warsztat, w sumie spoko, ale nie wiem, czy to nie będzie przypadkiem jakaś zasadzka, bo właśnie Alice jest poszukiwany, nie wydaje mi się, żeby ci przestępcy tak łatwo ją sobie odpuścili, bo w końcu chcą ją
Empty.
Upstairs.
chyba zabić, na to wszystko wskazuje.
That's where his workshop was.
Let's go.
It might not even be the same Germain.
Tall, grey hair, eyes two different colors.
All right, perhaps it is the same Germain.
Mamy już ten warsztat. Ciekawe, czy możemy... Mamy coś z wzrokiem orła namierzone.
Looks like no one's home. Elise.
Don't tell me.
Ogłuszeni wrogowie, naprawdę?
It's a trap.
No to dobra, na razie tak.
It's a trap.
Dwóch tutaj do nas idzie, więc nie ma problemu. Będziemy mogli ich łatwo zabić. Nie, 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 wyskakuj szybko, Arno. Dobra.
Well, well.
W sumie oni... O kurde! Mają aż cztery... pięć diamentów ma jeden chłop. Już on jak nam jak wywali, to chyba nam cały pasek H P nam zejdzie. Jednak nie. Ale na razie trzeba spamić w myszkę i starałbym się unikać może tych strzałów ich. Ale nie wiem, czy to jest aż takie dobre, bo w końcu możemy ich walić na pyrociąg. Uleczmy się na wszelki wypadek, mam tylko trzy miksturki. Przydałoby się ich poprzeszukiwać teraz, aby ewentualnie... A, jednak nie.
Well, that was bracing.
Just like that time in Marseille.
Bit more blood this time around.
There's nothing here.
He must have known his bluff wouldn't hold up.
So we've lost him again.
Maybe not. Let's keep looking. Locked. Maybe we could do that. Well, now I know why this wasn't on the official tour.
Oh no. Look. It's him. The bastard killed my father.
We have to tell Mirabeau as soon as... I'll take care of this. Meet me at Mirabeau's estate.
Dobra, czy musimy w posiadłości Mirabeau się spotkać? Jak tutaj widać, raz, dwa, trzy.
Stay down!
Trochę tych snajperów się tutaj kręci. Na razie wzrok orła niech pójdzie i możemy chyba berserkerem kogoś za... możemy tego zaatakować. Poszło. On już nie powinien być dla nas problemem. Kurde, szybko Arno. A raczej już Ezie, bo właśnie mamy strój asasyna Ezia. Teraz możemy tego. Tego u góry jeszcze. Dobrze, że pokupowałem sobie aż tyle. Kurde, berserkera! Jezus, ale tuched! Myślałem, że normalnymi widmowymi ostrzami strzelaliśmy. No to nieźle. To niezły ze mnie asasyn. Kurde, naprawdę, myślałem, że widmowymi ostrzami strzelam. No to P P G niezła ze mnie, ale na razie tak. Ci od widmowych yy, ostrzy berserkera powinni już sobie zaraz umierać. Chyba po pół minucie czy tam minucie właśnie sobie umierają. No to na razie poczekajmy sobie, aż sobie poumierają w spokoju. W sumie, nie wiem, czy to było aż takie dobre wyjście. dwieście pięćdziesiąt, siedemset pięćdziesiąt zmarnowaliśmy zamiast, dajmy na to, sześćset. No niezły przypał. Ale kto bogatemu zabroni? Mamy niby siedemnaście tysięcy. Mógłbym ich niby jeszcze raz postrzelić, ale jak widzicie, oni już zaczynają chyba padać. Albo jeszcze nie, nie wiem, musimy poczekać, bo jak dla mnie nie opłaca się strzelać, bo jednak za jeden pocisk wydajemy aż dwieście franków, tak to nazwijmy franków. Więc wolałbym to, prze-, chyba że już się odmienili.
Teoretycznie dalej są tak jakby pod naszą kontrolą, więc nie wiem, czy się ich opłaca zabijać. Co? Na szczęście nas cofnęło niedaleko, więc możemy tak, widmowe ostrze, siema, jeszcze tego, siema.
Stay down! You see them?
Dobra, na razie są pozabijani. Mamy jeszcze cztery strzały na trzech przeciwników, więc na razie sobie postrzelajmy tym. Szybko przeładuj, dobra, leczymy się. Dobrze, mamy te miksturki, lekkawy zapas, pozabijani. Super, wreszcie udało się. Mamy widmowe ostrze zaostrze-, zaoszczędzone, więc teoretycznie nam się udało i możemy kontynuować. No i kontynuujmy sobie.
This is Bishop. Do you copy? Good bloody work out there. You found him. Francois Thomas Germain, Grandmaster of the Templars and a sage to boot. By our reckoning, that's the second sage to rise to the Templars' highest rank. A troubling trend. Until we know more about this Germain, stick with Arnaud. He might have outlived this Grandmaster, and that could lead us to his body. Bishop out.
No i super, mamy już informację odnośnie dalszej fabuły. My teraz co mamy tutaj zrobić? Spotkanie z Mirabeau. No to spoko, ale my w tym czasie przenieśmy się najchętniej na gdzieś sklep niedaleko, przenieśmy się tutaj szybką podróżą. Przydałoby się odnowić zapas widmowych ostrzy. Ostrze berserkera w ogóle nie używałem, więc teoretycznie na plus nawet tam wy-, te, nam to wyszło, bo jednak widmowe ostrza są tańsze niżeli ostrza berserkera. Ciekawi mnie, czy byłyby upgrade'y typu na właśnie te ostrze, typu trujące ostrze czy coś, czy coś w tym stylu. Mamy tutaj na szczęście niedaleko sklepik, więc sobie kupimy coś od razu. W sumie tylko te ostrze, kupiłbym ich sobie najchętniej. E, przedmioty użytkowe i mamy tutaj dość dużo tych wszystkich rzeczy, ale na razie widmowe ostrze mnie tylko interesuje. Sześć sobie kupmy i będziemy mieć teraz aż siedem. To pozużywaliśmy właśnie tych pieniędzy, ale powinniś, powinienem sobie to właśnie pofarmić poza odcinkami. Na razie zabijamy sobie tych bandytów. Zero problemu, jak widzicie. Na pierwszym poziomie, więc zbytnio nam nic nie mogli zrobić. Teraz mamy tutaj Mirabeau. Możemy się spotkać, więc zobaczmy. Należy powiadomić Mirabeau o ujawnieniu prawdziwej tożsamości Germain. Uda się do tego, do jego posiadłości, no to spoko, nie ma problemu. Pomóc Mirabeau, no to musimy teraz tędy do góry wlecieć. E, jeszcze wyżej do góry. Naprawdę niezłe fikle sprawia no tutaj ta fabuła.
Elise? Monsieur Mirabeau?
Chyba ich tutaj nie ma, mi się tak zdaje. Drzwi były otwarte. Ale przeciwników w pobliżu w ogóle nie było, więc może być dziwnie chyba.
Elise? Elise? What is this?
I found him like this. I didn't.
Of course not. But I have to report this to the council immediately. They'll know what to do.
No! They don't trust me as it is. I'll be the suspect, first and last.
You're right. Of course you're right.
What are we going to do?
We find out what happened.
Trochę dziwna sprawa, naprawdę mega dziwna. Zostawiamy bractwo na rzecz właśnie e, Elise, chociaż z jednej strony dobrze robimy, bo jednak rację ma co do tego, jak zareagują.
A handkerchief. Lady's handkerchief.
So, we can count half the noble women of Paris as suspects, then?
Maybe one of the staff will recognize it.
Czy już mamy chusteczkę? Na pewno pomocny to będzie trop. Mamy tutaj chyba jakiś stolik. Mi się tak zdaje. Nie, nie stolik, ale szafę za to. No zbadajmy ją sobie.
Poison.
Let me see that. Aconite. Hard to detect unless you know what you're looking for.
Popular with Templars, is it?
With anyone who wants to get away with murder. But yes.
Czy już wiemy, że jest trutka, chusteczka i tutaj chyba jakieś książki, albo dajemy na to... Nie, rozmowę mamy chyba.
Tell me about this aconite.
I'd have thought an assassin would be something of an expert.
Nie, jednak nie, nie mamy tutaj... Kurde, naprawdę.
We prefer Datura.
Well, aconite is almost impossible to detect, and the symptoms resemble natural causes. Useful when you need to get rid of someone without martyring them.
And how would one go about acquiring it?
Grows easily enough in a garden, but for the symptoms to have come on so suddenly, it must have been processed.
Or purchased through an apothecary?
Czyli już wiemy, że albo u aptekarza coś kupiono, albo coś innego. Mamy tutaj... Nie chcę rozmowy, chcę tylko to miejsce przeszukać. Nie mamy... A, tutaj drzwi mamy chyba jeszcze, tak.
Doesn't look like it was forced.
So the killer was expected.
A guess?
Czyli już coraz więcej wiemy na temat śmierci, ale jeszcze by się przydało... Zbadaj miejsca zbrodni, to musielibyśmy chyba zejść na dół, mi się tak zdaje. Bo tutaj już chyba mamy wszystko przeszukane. Tak, mamy tutaj... A jeszcze tam jest jeszcze jakaś książka, dobra, no to pójdźmy do tej książki. Mamy tutaj coś, zbadaj.
Looks like he was expecting a visitor.
Who?
Master Kemar.
Kolejna zbadana rzecz, ale jeszcze tutaj nam została jedna. Rozmowy z nią nie chcę.
No to może zejdźmy sobie na dół, bo na dole powinno chyba nas, nas, nas coś czekać. Ale tutaj jest kimś do pomówienia, na to wychodzi. Chyba z jakimś służącym?
Yes, sir.
Have you been here all day?
No, sir. I arrived at four to see to this week's delivery of wine.
Anyone else arrived since then?
Only the young lady with the red hair, sir. She went straight away to the master's study.
And you haven't been upstairs?
The weekly wine delivery is quite extensive, sir.
I see. Thank you for your time.
Czyli już coraz więcej wiem, że tylko Elise tutaj niby się kręciła. Mm, tylko dalej tutaj nic nie widzę do zbadania, no to mamy przypał, ale dalej mamy zbadać miejsce zbrodni, więc raczej tam u góry musimy właśnie sobie posiedzieć i dajmy na to, nie wiem, tutaj możemy jeszcze przeszukać. Mamy tutaj chyba już nic, nie wiem naprawdę co tutaj możemy jeszcze przeszukać. Łóżko mamy zrobione. Tak samo tutaj ten liścik, chyba że może coś tutaj przy regałach się kręci. Albo nie wiem. Coś dalej tutaj wskazuje tą Elise, chociaż może przy książkach się kręci coś. Kurde, no nie mam pomysłu, co tutaj może być. Poczekajmy na wzrok orła. Powinno być to jak dla nas pomocne. Może coś przy kominku albo... Nie wiem. Naprawdę nie wiem, co tutaj może być. Jestem naprawdę jakiś chyba ślepy. Nic tutaj naprawdę nie mamy. No to nieźle. To się okazało, mamy tutaj chyba coś pod poduszką właśnie. Naprawdę to było nieźle ukryte, nawet tego w ogóle i zauważyłem, że coś pod poduszką może siedzieć. Mamy tutaj chyba właśnie... Nie wiem, co może... Mamy właśnie to ostrze z tego złotnika.
What is that?
It's the weapon that killed your father.
That's a Templar badge of office.
What's it doing here?
Painting a picture.
Naprawdę niezła akcja, mamy zbadać jeszcze raz miejsce... Z... Nie, cel zrealizowany, mamy chyba oskarżyć naprawdę Elise?
Templar poison? Templar pin? It looks damning.
Bravo! You figured it out. My cunning plan was to murder the only assassin who doesn't want to see me dead, then stand about waiting to be discovered.
Not the only assassin.
You're right, I'm sorry. But you know this wasn't my doing.
I believe you. The Brotherhood, though.
Then let's find the real killer before they get wind of this.
Naprawdę nieźle, ja tutaj chcę pomówić właśnie z, mistrz, z mistrzem Quimerem? Chyba tak się wymawia jego imię, więc polećmy sobie do niego. Naprawdę dziwna akcja, że został zabity.
Aż tyloma wskazówkami wskazującymi właśnie na templariuszy. Chora akcja jak dla mnie. Ciekawi mnie naprawdę, kto mógł go tak zabić, bo raczej Elise? Chyba raczej nie. Chyba że jakiś asasyn chce ją wrobić w to. W sumie to byłaby naprawdę niezła zagadka jak dla mnie. Więc na razie sobie wejdźmy do naszego bractwa tutaj. Jeszcze dalej musimy pójść. Ciekawi mnie, co nam odpowie. Mamy ostrza? Mamy. Więc chyba nic nie będę sobie kupować. Jedynie apteczki by się przydało, ale już zostawmy to na potem. Ciekawi mnie, co nam ciekawego powie. Coś mi się zdaje, że to on mógł zabić właśnie go, chociaż nie wydaje mi się tak trochę.
Ah, Monsieur Doran. What can I do for you?
Mirabeau is dead.
Dead?
Murdered.
I knew this truce would come to a bad end. I'll have to summon the rest of the council to deal with this.
Elise had nothing to do with it. I'll stake my life on that fact. Please, give me a little more time. I'll find the killer.
Very well. You have until tomorrow morning. No later.
Mirabeau was poisoned with aconite.
Poison? Do I need to point out that that particular strain is a favorite of the Templars?
You do not. Where might one acquire aconite in such strong concentrations?
Any doctor could prescribe it in diluted form. I myself take a tincture of aconite for my heart. It's strictly regulated, of course, but I do know of an apothecary in Le Marais who's willing to overlook such petty legal matters.
Thank you.
Czyli chyba jakiś aptekarz jest y, związany z konfliktem, mi się tak zdaje, pomiędzy templariuszami, a raczej Mirabeau, i sprzedaje coś takiego. Mam na razie rangę adept, w potędze doświadczony adept. Na razie porozmawiajmy z tym właśnie, że aptekarzem. Ciekawi mnie, co nam powie, bo to naprawdę będzie niezła akcja, która omija przepisy. O tym sprzedaje truciznę na receptę, więc niezłe jaja się dzieją, chociaż to jest właśnie osiemnastowieczna Francja. Ciekawi mnie, co teraz będzie się w zasadzie działo, bo mamy niby poszukiwać teraz jego zabójcy, potem pewnie go zabijemy i będziemy mieli znowu flashbacki z przeszłości, z kim rozmawiał. Naprawdę nie mam pojęcia, jak to będzie teraz wyglądało. Dość daleko jest nawet ta apteka, więc zobaczmy, czy mamy szybką podróż. Nie mamy szybkiej podróży w czasie misji chyba. No tak, nie mamy, niestety, więc się tam przebiegniemy. Mamy już tą aptekę centralnie daleko, a tu nagle
Thought you might need.
I think I can handle a lone druggist.
spotkaliśmy Elise. Więc zobaczmy, co nam tutaj rozwiąże ten aptekarz, jaką zagadkę może.
Bonsoir. I wonder if you might answer.
Not again!
Well played.
Wait. Damn you, come back here!
Slow down! Wait!
No to nieźle, ucieka z nami. Ciekawi mnie, szlak znowu chyba powiedział coś w tym stylu, więc ciekawe, czy jakiś asasyn znowu go odwiedził. Chyba że właśnie zabójca pana Mirebeau mógł go właśnie szantażować tego aptekarza i właśnie bał się, że znowu jakiś templariusz przyszedł po właśnie, że ten tojad. Naprawdę ciekawa akcja może się tutaj dziać, już mam dużo właśnie, że e, scenariuszy na tą oto, że misję.
I just have a few questions.
A na razie trzeba by właśnie zmniejszyć ten obszar. Nie wiem naprawdę, jakim cudem on, on może tak szybko posuwać. Że to jakieś bomby, nie powinno być to dla nas zbytnim problemem, bo w końcu jesteśmy asasynami. Poza tym też mamy tutaj odkryty ten obszar, więc bez problemu możemy sobie omijać wszystkie te rzeczy, bo mamy jednak pokazaną na minimapie e, budynki, nawet nie, panoramę miasta chciałem chyba powiedzieć. Arno, nie rób mi teraz tego. Naprawdę nie możemy... Dobra, możemy jednak, super. On się chyba już zatrzymał, mi się tak zdaje, bo ciągle nie zwiększa swojej odległości od nas. A już może tak specjalnie to robi, teraz musimy tędy przeskoczyć. Już jednak zwiększa odległość, mamy tutaj tych przeciwników, ale na razie się kamuflujemy i palimy gumę tędy. Bo jednak gdy mamy to przebranie, możemy ani biegać, jesteśmy mega powolni. Mamy już misję powalić go, więc powalmy go sobie bez problemu, ale na razie musimy go jakoś dogonić. Kurde, naprawdę. No to teraz szykuje się niezły berek po całym mieście. Mógłbym nie... Nie, jednak nie mógłbym tego parku naokoło obejść. Nie, naprawdę po co on tak ucieka? Mógłbym go niby postrzelić. Ale jednak musimy dorwać go, żeby przesłuchać go. Co się takiego stało? Mamy go, wreszcie, super.
Oh, please! I never told anyone. I did just as you said.
What are you talking about?
You, you're with the other one, aren't you? The hooded man.
Tell me about this other one. Who is he?
I don't know. I never saw his face. Ah! He threatened to kill me if I didn't give him the poison. I didn't ask questions. Ah, I keep only a small quantity in stock. He took that straight away, but he told me where to drop off the second dose.
Second dose.
Here. That's all I know. I swear it.
Go on, then. Think of this as a wonderful story to frighten your grandchildren with.
Well?
You were right. He gave our mysterious killer the poison. And he said the killer wore a hood like mine.
Well, there are shades of grey in every good story.
If we've been betrayed from within...
That would explain why the killer tried to frame me.
Here, this is where the apothecary delivered his wares.
What are we waiting for?
I właśnie o tym mówiłem. Jakiś możliwe, że asasyn bądź templariusz podszywa się pod nas. Poszedł do niego, szantażował go, że go zabije, jeżeli mu nie wyda tej trucizny. Naprawdę niezłe jaja się tutaj dzieją. Na razie sobie kontynuujmy. Ciekawi mnie, ile mam na razie punktów synchronizacji, aż pięć mamy, więc na razie zatrzymamy je i wydamy to dopiero w następnym odcinku. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. W następnym odcinku zrobimy sobie e, kolejną misję, tylko niech tutaj, dobra, już mi pokazuje, musimy teraz e, gdzie lecieć? Tutaj, co tutaj mamy za misję na razie? Przybliżmy sobie, mamy konfrontacja. Zabójca Mirabeau zos- zostawił trop, idź jego śladem i wymierz sprawiedliwość. No to super, kolejne zabójstwo nas czeka, ale to zrobimy dopiero w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Do następnego odcinka. Siemka!